Witam Was wszystkich serdecznie, startujemy z kolejnym odcinkiem mojego wideoblogu o futbolu amerykańskich. Mam niestety dla Was złą wiadomość, zapewne już o tym słyszeliście, ale dwa spotkania z drugiej kolejki Top League zostały odwołane. Giganci mieli grać w domu z Kozłami, Eaglesi mieli grać z nami, podejmować nas Devilsów. Niestety te dwa spotkania zostały odwołane. Śnieg nie sypie dalej, zima nie ustaje. Niestety nowe bramki w goalposty we Wrocławiu będą musiały poczekać, miejmy nadzieję, do następnego tygodnia i że spotkanie już w następnym tygodniu się odbędzie. No, dla Devilsów warto przypomnieć, jest to już drugie spotkanie, które zostało odwołane, bo w tamtym tygodniu mieliśmy grać ze Steelersami, to spotkanie również się nie odbyło. Także powolutku zaczyna się to robić dosyć trudna sytuacja z tego, bo jak tak dalej pójdzie, to będziemy musieli rozegrać 10 spotkań pod rząd, a na pewno nie jest to łatwe. Ja z własnego doświadczenia mogę o tym powiedzieć, bo wielokrotnie tak grałem, bodajże najwięcej rozegrałem chyba 12 spotkań pod rząd, także jest to bardzo wymagające i w tym momencie właśnie wtedy wychodzi, jak ciężko drużyna pracowała, jak się trenowało w off-season, także zobaczymy, czy do tego dojdzie. Chodzą też plotki, że liga może zostać, terminarz może być troszeczkę okrojony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wróćmy do dwóch spotkań, które zostaną rozegrane. Także Rebelsi wyjeżdżają na mecz do Gdyni i na pewno będzie to bardzo ciężkie spotkanie dla nich. Szczerze, no nie za bardzo widzę tam szansę Rebelsów i myślę, że to spotkanie skończy się wysokim zwycięstwem Seahawksów, którzy są na pewno bardzo groźni w tym sezonie. Drugie spotkanie, które na pewno niewątpliwie jest wydarzeniem tej kolejki, bo dwóch beniaminków Top Ligi, Spartans i Steelers, zagrają przeciwko sobie. Warto tutaj wspomnieć, że te drużyny spotkały się w tamtym sezonie trzykrotnie i pierwsze dwa spotkania wygrali Steelersi, ale w trzecim decydującym spotkaniu w półfinale PLFA 1 przegrali Steelersi ze Spartans 17-0 i teraz będzie okazja tutaj do rewanżu za to spotkanie. Zobaczymy, jaki będzie wynik końcowy jutro. Powiem wam, że bardzo chętnie chciałem zobaczyć to spotkanie, bo ciekawi mnie to. Widać, nastroje są bardzo bojowe. Prezes Steelersów Szymon Widera głośno mówi o tym, że oczekuje zwycięstwa swojej drużyny i że celem jest gra w playoffach po sezonie zasadniczym. Jest to na pewno bardzo ambitny cel. Zobaczymy, czy uda się go osiągnąć. No, tak to jest w sporcie, że stawia się sobie cele, do których się dąży i które chce się osiągnąć. A co do samego spotkania, warto tutaj chyba wspomnieć, bo mam takie informacje, że dwóch czy trzech czołowych zawodników Steelersów jest zawieszonych jeszcze w tym spotkaniu, także może się to okazać decydujące, ale jeżeli miałbym wytypować to, To stawiam na Steelers jutro. Zobaczymy, jaki będzie wynik i wtedy będę się mógł do tego odnieść, czy udało mi się trafić, czy nie. Co do kolejnych wydarzeń futbolowych, 9 teraz kwietnia na Stadionie Narodowym będzie miało miejsce Dzień Futbolu Amerykańskiego, także bardzo gorąco wszystkich zapraszam. Wszyscy, którzy macie czas, możecie iść, wybierzcie się, wspierajcie takie inicjatywy. Naprawdę jest bardzo ciekawy problem, wiele się będzie działo. Na moim blogu nie miałem jeszcze okazji opowiadać tutaj o tym, że również na Facebooku prowadzę swojego fanpage'a Polish Dynamite 37. Także gorąco zapraszam Was wszystkich, żebyście tam zajrzeli. Wrzucam tam różne filmiki, jakieś opracowania, teksty, jakieś obrazki motywacyjne, także troszkę ciekawych rzeczy moim zdaniem można tam znaleźć. Chociażby dzisiaj wrzuciłem bardzo fajną sesję drużyny Tytanów z Lublina, wykonaną przez Elbrus Studio. Naprawdę bardzo fajna sesja, troszeczkę inny klimat niż ta, którą mieli Devilsi w tych zakładach mięsnych w Ubojni, ale na pewno bardzo fajny temat i polecam, rzućcie sobie na to okiem. W sieci ostatnio pojawiło się też wiele dyskusji na temat nowego quarterbacka Devilsów. No, powiem wam tylko tyle, że tak, to prawda, jest nowy quarterback, a jaki? To zapraszam na mojego fanpage'a i tam znajdziecie odpowiedź na to pytanie. No i tak na zakończenie, w dzisiejszym opisie pod filmikiem znajdziecie linka, tak samo na moim fanpage'u, linka do filmiku z obozu, z naszego obozu, który mieliśmy w Dzierżonowie, obóz przygotowawczy. Filmik jest naprawdę zajebisty. Ikona, chłopaki z Ikony wykonali świetną robotę, udowodnili to już w tamtym sezonie, jak kręcili dla Devilsów definicję. Naprawdę mega profesjonalny filmik, gorąco polecam, udostępniajcie, bo to jest naprawdę kawał dobrej roboty. I jeszcze z tego miejsca chciałbym wam bardzo serdecznie wszystkim moim fanom podziękować, bo liczba subskryberów na YouTubie przekroczyła 200 osób, także dla mnie to jest naprawdę spore wyróżnienie. Dziękuję wam za to serdecznie, motywuje mnie to do dalszej pracy. Także lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie. Ja postaram wam się za to odwdzięczyć. Dziękuję wam serdecznie jeszcze raz za wsparcie i zapraszam wkrótce na kolejny odcinek. Hej!